Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ruch L G B T chwali się, że istniał od zawsze. Bierze na warsztat kolejne wybitne postaci historyczne i przypisuje im albo skłonności homoseksualne, albo co najmniej aprobatę dla tego typu zachowań. Czy rzeczywiście tak było? Laura Lipińska, Lektury bez cenzury, zapraszam. Byłam niedawno na marszu L G B T, jestem czasem na tych marszach gościem, chociaż raczej niemile widzianym przez organizatorów. I wpadły mi w ręce właśnie ulotki dotyczące różnych ważnych dla historii postaci, dotyczące właśnie tego, że na pewno te osoby były homoseksualne, nieważne sprzed ilu są wieków, to z całą pewnością można stwierdzić ich homoseksualizm albo to, że bardzo, bardzo ten homoseksualizm wspierały. I bardzo często się o tym słyszy. Kolejne osoby są, no właśnie, <laughs> brane na warsztat i przerabiane na modłę L G B T-owską, takie chociażby jak Sokrates czy Platon ze starożytności, a bardziej współcześnej chociażby Leonardo da Vinci. Czy rzeczywiście tak było? Czy korzenie Europy są homoseksualne? Czy homoseksualizm jest fundamentem Europy, naszej tożsamości, tego wszystkiego, co Europa sobą reprezentuje, albo przynajmniej do niedawna starała się reprezentować, bo niestety wiemy, że dynamicznie się to zmienia. Na te i inne pytania odpowiada Marek Czachorowski w swojej książce Heterofobia. Homoseksualizm a greckie korzenie Europy. To, co jest bardzo, bardzo, myślę, dobre, wartościowe w tej książce, to to, że nie tylko obala te mity dotyczące starożytności homoseksualnej, bardzo mocno starożytności, starożytności, która chwali homoseksualizm jako coś dobrego, ale również omawia nowożytne przemiany, które doprowadziły z kolei do przemian współczesnych. Nawiązuje również do różnych ruchów, działań Unii Europejskiej, także tych prawnych, które zostały podjęte w celu złożenia ukłonu ruchowi L G B T. Nie jest to lektura lekka, łatwa, przyjemna do poduszki, wymaga pewnych narzędzi, zawiera bardzo dużo filozoficznych odwołań, filozoficznych sformułowań dosyć specyficznych. Niemniej nie jest to książka gruba, jest nawet dosyć cienka, a bardzo, bardzo wartościowa, więc jeżeli tylko ktoś z Państwa albo jest gotów podjąć ambitnie to ryzyko, albo ma jakieś przygotowanie filozoficzne, to bardzo zachęcam do sięgnięcia po nią i przekonania się, że homoseksualizm nigdy nie był przez Europę ubóstwiany tak jak dzisiaj. A w momencie, kiedy starożytny Rzym zaczął ten homoseksualizm popularyzować, bardzo szybko się zakończył i upadł. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek już wkrótce. No i zachęcam oczywiście do udostępnienia, lajkowania, komentowania. Bez Państwa wsparcia ten materiał się nie rozejdzie. Do zobaczenia.